Znajdujemy się w osadzie Karbówko. Jest to obiekt hotelowo-szkoleniowy. W zasadzie on ma bardzo dużo funkcji. Jest położony na skraju Drwęcy. Zdecydowałem się na instalację zbiorników gazowych, ponieważ nie widziałem możliwości innej, jak wyprodukować ciepłą wodę latem, a zimą ogrzać te wszystkie obiekty. Zbiorniki są wszystkie pod ziemią, czyli są dla moich tutaj klientów niewidoczne.
Inwestorowi od samego początku naszej współpracy bardzo zależało na zapewnieniu źródła ciepła, które jednocześnie będzie ekologiczne. Nie jest to łatwe rozwiązanie, jednak udało nam się znaleźć kompromis. W osadzie Karbówko mamy zamontowane 4 instalacje zbiornikowe. Dwie instalacje są to zbiorniki pojedyncze zasilające obiekty. W mniejszych obiektach zostały zainstalowane gazowe pompy ciepła, które są zasilane gazem z naszych zbiorników. Jest również instalacja trzyzbiornikowa, która zasila hotel i restaurację. Najnowszą naszą inwestycją jest to instalacja, która służy do zasilania kogeneracji. Klient będzie zużywał gaz do produkcji prądu zasilającego cały kompleks osady Karbówko.
Włączyłem taką właśnie kogenerację. Dzięki temu mogę mieć gorącą wodę, mogę mieć prąd. Jestem w związku z tym niezależny.